Witam bardzo serdecznie lokalne media na konferencji prasowej dotyczącej realizacji inwestycji pod nazwą Budowa ciepłowni geotermalnej. Znajdujemy się w budynku głównym, na sali, która będzie w przyszłości salą konferencyjną, ale jednocześnie będzie służyć jako sala edukacji ekologicznej. W dzisiejszej konferencji udział wezmą przedstawiciele wykonawcy, czyli lidera konsorcjum spółki UOS Drilling. Jest z nami pan prezes Arkadiusz Biedulski.
Dzień dobry Państwu.
Partner, czyli spółka Energy Solution. Jest z nami pan prezes Andrzej Mucha.
Dzień dobry.
I jako gospodarz prezes Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Koninie, pan prezes Sławomir Lorek.
Dzień dobry.
Są z nami również kierownik działu projektów MPEC Konin, pan Jacek Ruminkiewicz, nasz zwany kierownikiem jednostki realizującej projekt. I jest pan Artur Deka z firmy Energy Solution i jest pan Darek Owczarek, który w przyszłości będzie pełnił funkcję kierownika ruchu Zakładu Górniczego.
Spotykamy się dzisiaj i teoretycznie powinniśmy dzisiaj powiedzieć Państwu, że ciepłownia geotermalna działa. Ciepłownia geotermalna jest przygotowana do tego, żeby działała, natomiast niestety generalny wykonawca, jednocześnie lider konsorcjum, będzie jeszcze wykonywał pracę na otworze GT3. Co się wydarzyło, jeżeli chodzi o otwór GT3? Bo jak Państwo wiecie, był planowany termin zakończenia inwestycji 31 lipca 2023 roku. Projekt robót geologicznych został przygotowany w 2018 roku. Projekt robót geologicznych jest przygotowywany na 5 lat. Pracując na otworze, jeżeli chodzi o otwór GT3, realizuje się ten projekt. Ten projekt może mieć różne dodatki i my również tutaj, realizując tę inwestycję, opracowywaliśmy różne dodatki do tego projektu, rozwiązując na bieżąco pewne problemy, które miały miejsce w czasie realizacji inwestycji. I generalny wykonawca do 23 maja mógł wykonać wszystkie prace na otworze GT3, natomiast przy wykonywaniu tych prac nie uzyskaliśmy wtedy tych parametrów, które wynikały z przygotowanego projektu. Niestety 23 maja Zarówno wykonawca, jak i dozór i nadzór geologiczny nie mógł niczego wykonać na tym otworze, no bo data 23 maja była datą końcową, jeżeli chodzi o ważność projektu robót geologicznych. Ja celowo o tym mówię, bo może ten nasz przypadek również posłuży się, ażeby jednak prawo geologiczne dostosować do realiów. Dzisiaj realizowane otwory w Polsce borykają się z tym problemem, że z różnych powodów inwestycja się przedłuża, a dochodzi się do tego momentu, kiedy projekt robót geologicznych nie może być przedłużony. 23 maja zostały wykonane ostatnie prace na otworze GT3 i 23 maja tak naprawdę nadzór geologiczny miał obowiązek zakończyć realizację tego projektu, przygotować z niego sprawozdanie. Sprawozdanie no niestety zakończone wynikiem negatywnym, to znaczy uzyskaliśmy pewne parametry hydrologiczne w zakresie eksploatacji otworu GT3, czyli tam jest woda, jest temperatura, uzyskaliśmy wydajność na poziomie poniżej 100 metrów sześciennych, natomiast problemy się pojawiły przy zatłaczaniu. Tak naprawdę nie można było niczego więcej wykonać. Miesiąc zależał, znaczy miesiąc przygotowaliśmy sprawozdanie, podsumowanie, złożyliśmy to sprawozdanie i to podsumowanie realizacji tego projektu do geologa wojewódzkiego w ciągu miesiąca i tak naprawdę uruchomiliśmy nową ścieżkę administracyjną. Równolegle został opracowany nowy projekt robót geologicznych. Projekt robót geologicznych, który miał być opracowany w przyszłości, jakby działała ciepłownia geotermalna, bo ten projekt nowy robót geologicznych zawierał trzy elementy. Jeden dotyczy czyszczenia otworu i to jest normalna czynność, która jest realizowana w czasie eksploatacji otworu geotermalnego. Drugi, możliwość zamiany otworu, bo często w czasie eksploatacji otworów geotermalnych również jest możliwość zamiany funkcji otworów, czyli otwór wydobywczy staje się zatłaczającym, zatłaczającym wydobywczy. I trzecia rzecz, która również jest wkalkulowana w realizacji, znaczy w trakcie eksploatacji ciepłowni geotermalnej, czyli rekonstrukcja otworu. Te trzy elementy zostały opracowane w projekcie robót geologicznych. Ten projekt robót geologicznych został złożony i tak naprawdę po miesiącu się uprawomocnił. Jeżeli ten projekt robót geologicznych się uprawomocnił, generalny wykonawca, jednocześnie firma zajmująca się wierceniami przystąpiła do realizacji tego nowego projektu, czyli w sierpniu pojawiła się wiertnia i ta wiertnia, która pojawiła się w sierpniu, miała za zadanie wyczyścić otwór GT3 po to, ażeby uzyskać projektowe parametry tego otworu. Przypomnę tylko, otwór GT1 dzisiaj po tych działaniach na tym otworze czyszczących, które były w tym roku, uzyskaliśmy parametry wydajności 150 metrów sześciennych na godzinę przy temperaturze 95 stopni. Czyli uzyskaliśmy takie parametry, jakie były założone w projekcie. Mimo że w 2015 roku przy tak zwanych pompowaniach próbnych te parametry wydajności były mniejsze. Ale to jest związane też z tym, że otwór tak naprawdę powinien być dłużej eksploatowany, żeby poprawiać również te parametry, jeżeli chodzi o parametry wydobycia. Natomiast mimo wielu prób nie uzyskaliśmy parametrów dotyczących zatłaczania. Szukaliśmy wspólnie przyczyny. No i co się okazało, proszę Państwa? Okazało się, że podczas osadzania filtra na projektową głębokość, niestety, ale pojawiła się awaria systemu kontrolno-pomiarowego, co w konsekwencji filtr został osadzony niżej. Został osadzony w strefie akurat triasu, gdzie założenia, jak gdyby ograniczyliśmy wydajność tego filtra przez to, że on pojawił się niżej. I tutaj zarówno wspólnie z nadzorem i dozorem geologicznym, z projektantem otworu były próby wykonywania różnych czynności, ażeby uzyskać, poprawić te parametry. Natomiast no, dzisiaj wiemy, że otwór GT3 wymaga rekonstrukcji, czyli wymaga osadzenia tego filtra co najmniej 10 metrów wyżej, po to, żeby uzyskać te parametry, które założyliśmy. I proszę Państwa, zawarliśmy aneks do umowy. Ten aneks z jednej strony zakładał do 30 listopada wykonanie wszystkiego, co możemy wykonać. Jak Państwo dzisiaj widzicie, to wszystko, co mogliśmy wykonać, zostało wykonane, ale ten aneks również zakłada deklarację kolejnych prac, które zostaną wykonane do kwietnia.
Zobowiązania.
Zamówiony jest filtr, tutaj już pan prezes podpowiada, zamówiony jest filtr i do kwietnia zostaną wykonane prace rekonstrukcyjne na otworze GT3 i nastąpi już formalny rozruch ciepłowni, mimo że ta ciepłownia jest po tak zwanych próbach technologicznych, tych, które można było wykonać. Celowo Państwu o tym mówimy, dlatego że to jest częste pytanie, które nam zadaje wiele osób.
Co się wydarzyło, że w tym roku nie ma formalnego uruchomienia ciepłowni geotermalnej? I myślę, że ta informacja, którą dzisiaj przekażemy za Państwa pośrednictwem, też odpowie na te pytania, które są nam zadawane, czy mieszkańcy między sobą, którzy interesują się tą inwestycją, która jest realizowana.
Dodam, że jak było wspomniane, że ten filtr został osadzony za nisko, to mogłoby się wydawać, bo on jest posadowiony 10 metrów poniżej projektowanej głębokości i wydawałoby się, że biorąc pod uwagę całą głębokość otworu, czyli 3000 blisko metrów, to mogłoby nie mieć znaczenia. Natomiast w tym przypadku może mieć, czy prawdopodobnie ma. I też muszę powiedzieć, że z takim błędem aparatury kontrolno-pomiarowej, która jest też to dostarczana, to jest serwis podwójny, nawet podwójnie monitorowany, no, zdarzyło się coś takiego po raz pierwszy, gdzie podczas zapuszczania po prostu całego zestawu i filtra, no, ta aparatura na bieżąco pokazuje, na jakiej on jest głębokości. No i w pewnym momencie no, nastąpił jakiś reset, no trudno zdiagnozować dokładnie przyczynę, jakieś zakłócenie, które spowodowało, że ta dodatkowa długość została fizycznie zapuszczona, tak, a aparatura tego nie odnotowała. W związku z tym ten filtr znajduje się 10 metrów poniżej. Długość całego filtra to jest około 70 metrów, czyli 10 metrów do 70, no to też już jest znaczący procent, no kilkanaście procent. Na nieszczęście właśnie no on jest osadzony głębiej, bo gdyby był te 10 metrów wyżej, to w ogóle nie miałoby to znaczenia, ale jest 10 metrów niżej, co spowodowało z jednej strony odsłonięcie takich warstw mułowcowych, które właśnie już się dostawały poprzez filtr, poprzez tą strefę zewnętrzną filtra do środka otworu i spowodowały powstanie małego zasypu na dole, a być może w trakcie pompowania już podrywane były jakieś elementy i przytykały ten filtr. A z drugiej strony no siłą rzeczy od góry zostało te 10 metrów tej strefy produkcyjnej złoża przysłoniętej przez rurę już pełną która jest nieprzepuszczalna. Czyli finalnie na pewno to miało wpływ na uzyskane parametry pompowania. No i z tego względu oczywiście trzeba to poprawić, co zrobimy w pierwszym, drugim kwartale przyszłego roku. Prace rekonstrukcyjne będą polegały na tym, że ten filtr dotychczasowy trzeba albo spróbować podnieść, odpiąć, bo on jest zawieszony na takim wieszaku, który można odpiąć, ale najprawdopodobniej to nie będzie możliwe, czyli trzeba będzie go wyjąć, no, wyciąć, wyjąć po kawałkach na powierzchnię i zapuścić nowy filtr, który jest zamówiony, tak jak pan prezes wspomniał, będzie dostarczony na początku przyszłego roku. Wykonać ponownie ten zabieg żwirowania, czyli obsypania od zewnątrz filtra. No i wtedy będzie to miało takie parametry właśnie jak projektowano i optymalne do tych warunków złożowych, czyli do układu tych warstw geologicznych najbardziej produktywnych. No to już niestety, to już jest, to są dla nas dodatkowe koszty, no ale oczywiście my jakby nie uchylamy się, że ten błąd niezawiniony, no ale jest po stronie wykonawcy. Będziemy starali się pokryć to z ubezpieczenia. No, jestem przekonany, że z kolei te prace zostaną zakończone teraz tak jak planujemy, czyli do końca kwietnia, tak żeby na koniec czerwca już ciepłownia mogła być uruchomiona. Koszt filtra może sam nie jest aż, znaczy koszt filtra oczywiście też jest duży, no ale jakby wszystkie, tak, cała operacja to oznacza, że my musimy postawić ponownie urządzenie, przygotować plac. Tylko dodam, że montaż takiego urządzenia to jest około 2 tygodnie. Musimy zamówić cały osprzęt instrumentacyjny, żeby ten dotychczasowy filtr wydobyć, być może część zwiercić. My szacujemy, że to będzie od 3 do 4 milionów złotych. No niestety prace wiertnicze, nawet minimalne w niedużym zakresie, oznaczają duże wydatki, no ale tak jak powiedzieliśmy, to obciąża finansowo nas, a my zawsze mamy pracę na otworach ubezpieczone, więc liczymy, że to ubezpieczenie pokryje nam przynajmniej część kosztów.
Natomiast ja miałbym taką jeszcze ogólną uwagę, że oczywiście tu uruchomienie tej ciepłowni przedłuży się przez to w czasie. Natomiast jakby z perspektywy tej mojej drugiej funkcji, czyli prezesa ciepłowni w Stargardzie, to no mogę powiedzieć, że zawsze są jakieś problemy z ciepłownią, z eksploatacją też ciepłowni. Natomiast, ale do nich się trzeba przyzwyczaić z jednej strony, a z drugiej strony na taką inwestycję to trzeba patrzeć nawet nie w perspektywie 10 czy 20 lat, bo ciepłownia w Stargardzie funkcjonuje już blisko 20 lat i według mnie będzie funkcjonowała no, bliżej nieokreśloną przyszłość. Mieliśmy spotkanie ostatnio z panami z Islandii, to tam są otwory, które funkcjonują od 100 lat i są dalej eksploatowane. Więc no, to jest takie źródło, które no, naprawdę trudno w obecnej sytuacji znaleźć coś efektywniejszego, a coś takiego, co mamy pewność, że ze względów ekologicznych na pewno nie będzie kiedyś zablokowane, czy w inny sposób zastopowane, tylko będzie mogło być no, eksploatowane przez wiele lat i na jakieś problemy na początku, no to trzeba patrzeć tylko jak na krótkoterminowe problemy, które trzeba pokonać i to wszystko.